Siema, witam was bardzo serdecznie lub nieserdecznie, nie wiem, jak chcecie. Dzisiaj pokażę wam, jak mieć Siren Heada bez modów w Minecraft. Za free. Za free. Jak widzicie, tutaj już robię miniaturkę, bo najpierw miniaturki robię. Pierwsze, co robimy, to wchodzimy w Minecraft Launcher, naszego launchera. Nie wiem, czy macie launchera, czy nie. Właściwości. Nagrałem to OBS, ale mi wziąłem zły filmik i się wkurzyłem. Już mi się OBS-a nie chce odpalać, więc sobie tym podklikam, nagram. Ale będą filmy z OBS, to przysięgam. Co klikamy teraz? Klikamy otwórz lokalizację pliku. No i tu mamy tak. Tutaj patrzę, moby, pillagery, mob, tutaj ręka. Nie wiem, mod jakiś pobrałem, tego nie będziecie mieli, ale to już wam to zostało jakby co tak pobrane i stworzył to Minecraft. Jeżeli chcecie mieć taki ten mob Siren Head, tego Siren Heada, to musicie albo kupić Minecraft Launchera, takiego jak ja mam, czyli takiego, to musicie mieć tyle MB, tyle tego, nie musicie mieć tyle MB, bo ja go nie użyłam. Możecie i musicie to na Windows 7 zrobić. Na takim Windows 7. O, właśnie taki. <laughs> Nie pytajcie, co to jest. Please. Active Presenter. No co, stęskniłem się za starym nagrywaniem z kamerzystyka X, to sobie znowu nagrywam to nagrywam. Klikamy w Siren Head. No i tu mamy wszystko. Siren Head 2 Syrena. No i tu mamy wszystkie pliki z nim. Czyli mamy tutaj ciało. Tutaj widzicie ciało. Czyli ciało bez rąk, bez nóg, bez głowy. Bo głowa jest dodana jakby co. Animacja też. Ale teraz dużo osób się pyta, gdzie tu jest animacja? Gdzie? Animacja nie jest w tym. To jest syrena, to jest ciało. Siren Head, animacja chodzenia i tak. Jest tu. W tym pliku. No i są tam też takie inne rzeczy. Teraz wam pokażę ten plik znowu. No i co? Klikamy body. Albo nie. Klikamy false. To mamy skrypty tego głowa. To jest. To możemy zobaczyć tego skrypt. Tu mamy Siren Head www.minecraft.com Siren Head. Mamy false, Arif, false, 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 false. Da.
Bardzo, bardzo, bardzo przeczytalny, bardzo przeczytalny, da się przeczytać, bardzo przeczytalny tekst, da się bardzo przeczytać, 100% legit do przeczytania. Nie żartuję. Tu mamy kolejne. No i znowu full legit do przeczytania. Łatwo. Nie jest w ogóle dobry. Ja pierdolę, tu. Zresztą, czekajcie, co my tu mamy? O nie! Jesteśmy z... O nie, dobra, bo tu faktycznie mamy skrypt. Patrzcie, skrypt mamy. Arms. Bardzo przeczytalny tekst, który na pewno da się przeczytać. Tu mamy skalę, to wam nie pokażę, bo mnie jeszcze zbanują z konta na Minecrafcie. Heads, tu już wam pokazałem, to teraz sobie zapauzujcie, możecie przeczytać. Nogi, tak wyglądają nogi. Głowa, tak wygląda głowa, wow. Body, tak wygląda body, ręce tak wyglądają. No i jakieś tam tak. I dalej, to co mam jeszcze dalej w tym tekście? Czekajcie, bo tam był jakiś tekst, jakiś ten. O, to co to? Co to kurwa jest? Panie. Co to jest? Co? Sir Mode 14? D W V. Bardzo fajnie przeczytalne. No i co? Jak odpalimy teraz Minecrafta, zresetujemy swojego kompa. Nie patrzcie to, bo mi język robiła. No to pewnie będziemy to mieli. I co?